Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chodzę sobie po różnych urbexowych, kolejowych okolicach. Będzie z tego odcinek, oczywiście, jak najbardziej. Ale dzisiaj chciałem przede wszystkim podsumować ubiegły rok. Trochę szalony dla nas wszystkich, przyznacie chyba. Na poprzedni rok, w filmie nakręconym jeszcze rok wcześniej, założyłem sobie trzy cele do realizacji w roku dwa tysiące dwudziestym. Pierwszy cel to była inwestycja w sprzęt. No i to udało mi się zrealizować. Nabyłem nową kamerę, z której właśnie teraz korzystam, mówiąc do Was. Daje ona trochę większe możliwości niż kamery sportowe. Nie zakrzywia tak obrazu, nie ma tego efektu rybiego oka. Z drugiej zaś strony ma bardzo ładny zoom optyczny. Daje też możliwość nakręcania w jakości cztery K. Nie będę rezygnować z GoPro, jak również z filmowania telefonem, ponieważ w niektórych sytuacjach warto mieć po prostu swobodne ręce i jak najmniej sprzętu przy sobie. Drugi cel, który sobie założyłem, to było poświęcenie większej uwagi ludziom, którzy tworzyli kolej. Starałem się tam, gdzie się tylko dało, wspominać o postaciach, które przyczyniły się do tego, że mamy tę kolej taką, jaka ona dzisiaj jest. Chciałem wspomnieć o tych wszystkich osobach, które przyczyniły się do rozwoju kolei, nie tylko w Polsce, ale, ale i na świecie. I w końcu trzeci i najważniejszy, uważam, cel, który sobie postawiłem na ten rok, to były usprawnienia, ułatwienia dla widzów i słuchaczy z niepełnosprawnościami. Przy wielkim wysiłku mojej żony zaczęliśmy do filmów dołączać napisy. Uczę się też sztuki audiodeskrypcji. Tak więc proszę o wyrozumiałość widzów, którzy widzą wszystko dobrze. Tam, gdzie opowiadam ze szczegółami o tym, co i tak widać, to to jest właśnie audiodeskrypcja. To jest informacja, opowieść, narracja dla tych, którzy nie widzą tego, co my widzimy. Będę się starał cały czas doskonalić ten aspekt filmów. Wszelkie uwagi, wszelkie komentarze są mile widziane. Życzę Wam dobrego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niech będzie lepszy niż poprzedni. A zarówno Wam, jak i sobie życzę wielu dobrych plenerów, wielu ciekawych miejsc, wielu wyjazdów, gigabajtów materiału, ale przede wszystkim zostańcie zdrowi. Dziękuję za uwagę. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zamierzam kontynuować tworzenie odcinków poświęconych postaciom ważnym dla kolejnictwa. Będę również doskonalić metody sporządzania ułatwień dla osób z niepełnosprawnościami, napisy i audiodeskrypcję. Plan operacyjny na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy obejmuje finalizację tematów dawnych, które nie mogą doczekać się dokończenia. Większy udział gości zapraszanych do cyklu, a także zwiększenie liczby odcinków realizowanych poza Warszawą.